Hybrydy typu plug-in jeszcze kilka lat temu dla wielu osób były tematem praktycznie obcym, a dzisiaj, dzisiaj jest to niemalże codzienność wymuszona przez przepisy ekologiczne. Swoją ofertę tego typu samochodów Mitsubishi rozszerzyło o kolejny pojazd Eclipse Cross P H E V. Jak jeździ? Tego dowiecie się oglądając ten test.
Okej, ale tak właściwie czym dokładnie jest ta hybryda typu plug-in? Mówiąc krótko, jest to napęd koordynujący pracę dwóch silników, spalinowego oraz elektrycznego. Od klasycznych hybryd konstrukcję tą odróżnia możliwość doładowywania samochodu z gniazdka i tak naprawdę możliwość całkowicie bezemisyjnej jazdy w mieście na dużo dłuższych odcinkach. I choć temat brzmi bardzo nowocześnie, to trzeba podkreślić, że Mitsubishi swój pierwszy samochód z takim napędem wypuściło już w dwa tysiące czternastym roku. I to ze względu na zdobyte na przestrzeni lat doświadczenie, producent jest na tyle pewny swojej konstrukcji, że udziela pięcioletniej gwarancji na pojazd oraz ośmioletniej na same ogniwa. Dodatkową gwarancją jakości samochodu może być to, że został on w pełni wyprodukowany w Japonii. Układ napędowy w Eclipsie łączy działanie dwóch silników elektrycznych oraz spalinowego o pojemności dwóch i czterech dziesiątych litra. Łączna moc systemowa wynosi sto osiemdziesiąt osiem koni mechanicznych i pozwala rozpędzić to auto do setki w dziesięć i dziewięć dziesiątych sekundy. Może i nie brzmi to imponująco, ale Eclipse w rzeczywistości sprawia wrażenie zdecydowanie bardziej żwawego. Ku mojemu zaskoczeniu bardzo żwawy jest także w trybie w pełni elektrycznym, dzięki czemu bez żadnych kompromisów można jeździć po mieście praktycznie bezszelestnie. Zupełnie szczerze dodam, że układ stworzony przez Japończyków to jeden z lepszych napędów tego typu, z którymi miałem ostatnio do czynienia. Świetnie radzi sobie z koordynacją pracy kilku silników, dobrze zarządza energią i niemal niewyczuwalnie przełącza się w tryb E V i spalinowy. W tym miejscu na pewno zaciekawi Was, ile pali ten samochód. Przy w pełni naładowanych akumulatorach jeżdżąc po mieście udało mi się osiągnąć wynik nawet poniżej dwóch litrów. Możliwe to było dzięki temu, że silnik spalinowy na odcinku kilkunastu kilometrów załączył się tak naprawdę tylko parę razy i to dosłownie na chwilę. Przy jeździe na silniku spalinowym bez problemu udawało mi się utrzymać spalanie poniżej siedmiu litrów. A jak prowadzi się Eclipse Cross P H E V? Choć geneza nazwy sugerowałaby, że powinien to być usportowiony crossover, to jest zupełnie na odwrót. Auto to oferuje bardzo wysoki komfort podróżowania. Jest świetnie wygłuszone, zawieszenie doskonale tłumi nierówności, a dosyć lekki, choć i tak precyzyjny układ kierowniczy sprawiają, że Eclipse jest idealnym kompanem dnia codziennego. Wsiadając do tego samochodu można się odciąć od otaczającego świata i zrelaksować po ciężkim dniu pracy. Eclipse nie ma Charakteru samochodu mocno angażującego w czasie jazdy. To, co mówię, z pewnością jest strzałem w serce dla miłośników starej japońskiej motoryzacji, ale co było, to już nie wróci. A to, co jest, jest naprawdę dobre. Przy wrażeniach z jazdy muszę koniecznie wspomnieć także o poprawie widoczności do tyłu. Eclipse po lifcie nie ma już dzielonej szyby, dzięki czemu widoczność jest naprawdę niezła. Co zwróciło moją uwagę, to łatwość manewrowania tym samochodem w mieście. Mimo dosyć dużych gabarytów, Eclipse Cross jest niezwykle zwrotny. Jak deklaruje producent, promień zawracania wynosi tylko pięć i trzy dziesiąte metra. A jeżeli jesteśmy już przy liczbach katalogowych, to spore wrażenie wywarła na mnie możliwość holowania przyczepy o masie do półtorej tony. A to w hybrydach wcale nie jest takie oczywiste. Wnętrze w nowym Eclipsie znacznie poprawiono względem poprzednika. Doczekaliśmy się nieco nowocześniejszego, lepiej wyglądającego i dobrze wykonanego kokpitu. W jego centralnej części króluje największa nowość, czyli ekran systemu inforozrywki, który teraz oferuje wysoką jakość wyświetlanych informacji i obsługuje między innymi Apple CarPlay, co dla wielu osób jest bez wątpienia ważną informacją. Za kierownicą można zająć wygodną pozycję, a dzięki komfortowym fotelom nawet dłuższa trasa nie jest w tym aucie straszna. Sporo miejsca jest również z tyłu. Mając metr osiemdziesiąt mieszczę się sam za sobą i czuję się komfortowo. W tym testowym egzemplarzu dodatkowo do dyspozycji pasażerów drugiego rzędu siedzeń są podgrzewane fotele oraz złącza umożliwiające ładowanie telefonu. Zaskakująco duży jest także bagażnik, który zgodnie z danymi producenta oferuje trzysta pięćdziesiąt dziewięć litrów przestrzeni ładunkowej. To, co zasługuje na pochwałę, to to, że Japończycy wygospodarowali pod podłogą miejsce na akcesoria do ładowania samochodu. Mitsubishi Eclipse Cross P H E V to świetny samochód dla osób ceniących wysoki komfort jazdy, które chcą się wyróżnić na ulicy, oszczędzając przy tym mnóstwo pieniędzy na paliwie. Samochód tego typu jest genialnym rozwiązaniem dla osób mieszkających w domach, na których zainstalowane są ogniwa fotowoltaiczne. Przy takim ustawieniu można jeździć niemalże za darmo. A ile kosztuje nowy Eclipse Cross? Cennik otwiera kwota stu siedemdziesięciu tysięcy dziewięciuset dziewięćdziesięciu złotych za podstawową, choć już bogatą wersję Invite Plus. Więcej szczegółów na temat tego modelu możecie poznać, odwiedzając salony Japan Motors oraz stronę w w w kropka mitsubishi myślnik japan motors kropka p l.